Judo, Mateusz Karpiński.
To świadczy o tym, że nie można brać tego stylu bazowego za coś, co jest wyznacznikiem tego, co zawodnik będzie mógł pokazać w walce.
Moi drodzy, jedna walka wygrana, reprezentuje M M A Devil Świebodzin, sześćdziesiąt i pół kilograma, sto siedemdziesiąt centymetrów, dwadzieścia pięć lat.
Dokładnie tak jak mówisz.
A więc w tym momencie niech to wszystko rozstrzygnie się w klatce. Martin Jaros versus Mateusz Karpiński.
A Martin Jaros to zawodnik bardzo młody, zaledwie siedemnastoletni. Mateusz Karpiński, dwadzieścia pięć lat. No nie można tu jeszcze mówić o e, takim pojedynku młodość, doświadczenie, bo obaj zawodnicy są jeszcze młodzi. Te dwadzieścia pięć lat w tym sporcie to też jeszcze nie jest dużo.
No dokładnie, Dan Severn skończył swoją karierę mając pięćdziesiąt pięć lat, także mi się wydaje, że te chłopacy mają jeszcze trzydzieści lat przed sobą walki na ringu.
Nie, niedawno inna z legend e, oktagonu kończyła również karierę. Pierwszy mistrz wagi ciężkiej Pride, Mark Coleman, również czterdzieści osiem lat i wtedy postanowił zawiesić rękawice na kołku. Tutaj młode wilki, siedemnasto- i dwudziestopięciolatek i pierwsze starcie
I przechodzimy do pojedynku.
drugiego pojedynku turnieju w kategorii do sześćdziesięciu jeden kilogramów. Zawodnicy straszą się na razie jeszcze tak w stójce.
Troszkę nerwowo, troszkę nerwowo na początku.
Jest takie spięcie, ale to rzecz dość częsta akurat. Wewnętrzny low kick Świebodzianina,
Celne kopnięcie.
ale ono wytrąciło bardziej z równowagi niż zabolało na pewno Martina Jarosa. Walka na razie bardzo zachowawczo. Większość tych ciosów nie dochodzi do celu.
Dokładnie, zawodnicy troszkę marnują energii na, na uderzenia, które, tak jak mówisz, no nie trafiają celu.
I to jest chyba taka domena młodych zawodników, że właśnie próbują pokazać swój arsenał, zanim on jeszcze e, zada pewne obrażenia.
Też pamiętajmy o tym, że to jest ich dopiero Pamiętajmy o tym, że to jest dopiero ich drugi zawodowy pojedynek. Tutaj wiadomo, też troszkę emocje biorą górę. A teraz kilka celna seria kilku ciosów.
Te już na pewno i jeden, i drugi odczuł, ponieważ tam przez gardę kilka pięści się prześliznęło.
Ładna rotacja pod ciosem sierpowym.
Próba front kicka, ale też z dużej odległości sygnalizowana.
To jest zaczepne low kicki. A i kilka celnych ciosów.
Próba skrócenia dystansu już któryś raz takiego i wymiany pięściarskiej.
No, obydwoje czujnie, obydwoje czujnie widać walczą.
I ten low kick Martin Jaros z pewnością poczuje i będzie czuł, czym dłużej ten pojedynek będzie się utrzymywał, bo one robią pewne zniszczenie, spowalniają zawodnika bardzo mocno.
Tak, oczywiście, no to są odczuwalne kopnięcia. Może nie, nie od razu po kopnięciu, ale trzy cztery kopnięcia dojdą i już zawodnik się troszkę wolniej porusza, troszkę sztywniej. Zobaczymy, jak to dalej pójdzie. A i znowu celny cios.
Tu z kolei low kick zewnętrzny, ale wciąż na, na lewą nogę Martina Jarosa. I kilka ciosów, które miały dojść celu, one tam chyba
Mateusz Karpiński teraz troszkę na wstecznym.
skończyły się tym, że wylądowały na gardzie. Ale zmienia się tempo tej walki. Raz jeden, raz drugi prowadzi w tej chwili w natarciu młodszy z zawodników w niebiesko-białych spodenkach. I mamy chyba, jeśli dobrze widziałem, bo zawodnicy byli tyłem do nas, uderzenie w krtań, co jest e, oczywiście niedozwolone. Pojedynek jest przerwany, czas jest zatrzymany. Zawodnik musi dojść do siebie. Miejmy nadzieję, że nic mu się nie stało, bo walki, miejmy nadzieję, że będzie, że będzie można ją kontynuować.
Chyba niezbędna będzie interwencja lekarza.
Pod... A krtań jest bardzo kruchym narządem i uderzenie tam odcina tlen zupełnie, ono jest bardzo bolesne również. I koniec, niestety.
Koniec pojedynku, niestety.
Moi drodzy, decyzja lekarza po uderzeniu w krtań prawdopodobnie, tak?
Zawodnik nie zgadza się z tą decyzją, ale nie został dopuszczony do walki.
No myślę, że troszkę za szybka decyzja yy, lekarza.
Pytanie, cóż on widział z bliska, może uznał, że zawodnik nie jest w stanie kontynuować, a, a dalszy przebieg pojedynku zagrażałby jego zdrowiu.
Tak, dokładnie. Dokładnie tak jak powiedziałeś. No, też nie jesteśmy lekarzami, także ciężko nam ocenić.
Moi drodzy, na pewno w tej walce też troszeczkę pecha. Zwycięzcą przez T K O w tym pojedynku jest Martin Jaros! A nagrodźcie brawami wielkiego, wielkiego pechowca. No szkoda.
Siedemnastolatek e, odnosi drugie zwycięstwo na zawodowym ringu i tym samym jest również przez niezdolność swojego przeciwnika do dalszej walki, przez e, decyzję lekarską zostaje drugim finalistą turnieju w kategorii do sześćdziesięciu jeden kilogramów.
Jeden cios gdzieś tam. Pewnie wolałby go dostać na szczękę. No ale niestety. Lombard dwadzieścia cztery, sponsor tej walki i przedstawiciel w tym momencie wręczający pamiątki dla naszych zawodników. Nagrodźcie, nagrodźcie jeszcze raz wielkimi brawami obydwu. Zarówno Mateusza, jak i Martina. Zwycięzca tej walki Martin Jaros.